Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming. Pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj wam powiem taki sen. Przyszło mi teraz, by go powiedzieć. Sorki, z powodu tego, że już nie ma opóźnienia. Bóg to powiedział do mnie już dawno, ale teraz wiem, że tak samo też to dotyczy już kolejnych tu rzeczy, ponieważ słuchałam to też dziewczynę, która, nie wiem kiedy to nagrała, w tym, gdzie ten człowiek prowadzi ten kanał, to tam naprawdę, słuchajcie, są naprawdę bardzo Boże osoby, które naprawdę po prostu doświadczały Bożej obecności, różnych cudów i w ogóle. I powiedziała, że już właśnie nie ma opóźnienia. Się z tym zgadzam. Na dowód tego jest mój sen, który miałam ostatnim czasem. To było 23 stycznia, słuchajcie. 23 stycznia, którym było tak. Jak wiecie, na placach zabaw są takie maszyny takie do kręcenia, że tam są 4 miejsca, czy 5, czy 6 i tak kręcisz to dziecko, żeby się kręciło. Ja miałam taki sen, że to taki był basen. W tym basenie były dużo, do pełna była woda zalana. Ja tym kręciłam oczywiście, ciężko było, ale kręciłam, wiadomo, to jest woda, więc wiadomo, ja to wszystko stałam, kręciłam. I to było podzielone na 4 części. I w tych 4 częściach na środku było takie mocujące kółko, które było, że tak powiem, no przytrzymywało to wszystko, by to się wiadomo nie rozwaliło. Tak jakby były takie 4 elementy i w środku był taki jeden, który wszystko, wiecie, łączy. Tak jakby to takie nakładki były, tak jakby wszystko łączył. Ja tam kręcę, kręcę, kręcę i było to takie coś, że nacisnęłam przycisk. Z tej mojej części wystrzeliła rakieta, która poleciała nie wiem gdzie, ale wiedziałam, że miałam komuś pokazać, że tutaj jestem, ja tutaj jestem i zasygnalizowałam, tutaj jestem. Później obok była kolejna osoba, którą nacisnęłam. Wyleciała rakieta, ja zasygnalizowałam, że tutaj znowu ta osoba tutaj jest, że my czekamy, jesteśmy gotowe, jakby to było takie coś jakby, ja wierzę, że to było od Pana Boga. Informacja tutaj, że ja tutaj jestem gotowa już. Ale potem chciałam już nacisnąć kolejne, bo to wiadomo, było 4 osoby, więc 4 miejsca. Niestety nie mogłam już tego zrobić, bo ktoś, to było jakby tak jakby w jakimś takim mieście w środku, to było w ciągu dnia, i przyszła jakaś osoba, jakieś osoby w ogóle i mi to rozkradły mi to wszystko. Czyli po prostu wyciągnęły ten cały środek i poszły, uciekły gdzieś tam. Ja nie mogłam już wtedy nic w ogóle zrobić, nic nacisnąć, nic po prostu, nic. Nie mogłam już po prostu dać jakby, nie mogłam dać znać, że tutaj te osoby też są gotowe.
Nie mogłam już nic zrobić. Tylko usiadłam i tak jakby, taki był jakby chaos trochę z jednej strony i tylko jakby tak, i tak czekałam po prostu. Tylko usiadłam i tylko czekałam. Więc uważam, że ten sen polega na tym, że ja i ta druga osoba już jakby Bóg wie, że tutaj jesteśmy, czekamy, jesteśmy gotowi. Dwie kolejne osoby to nie zdążyłam już, że tak powiem, zasygnalizować, ponieważ ta osoba z kolei już jest starszą osobą, więc ja niestety nie mogę nic zrobić, żeby ona mogła Pana Boga bardziej przyjść i coś tam zrobić. Musi sama chcieć zasygnalizować to, że po prostu, żeby do Pana Boga przyjść. Ja mam nadzieję, że tu jakoś się ocknie i jakoś to tam będzie. I trzecia osoba, czwarta, no to też już nie mogłam nic zmienić. Modlę się tylko, by zdążyła zawołać do Pana Boga. I modlę się po prostu o nią, bo wierzę, że Pan Bóg mimo wszystko łaskę ma. I po prostu wierzę, że ta osoba jest zbawiona, ponieważ jest trochę w innym wieku niż ja, więc myślę tutaj sobie, że Bóg ma względ na tą osobę po prostu w inny sposób, więc nawet nie musiałabym tego robić, żeby to właśnie, słuchajcie, jakby informować, ponieważ no, już wielokrotnie informowałam Pana Boga, więc on o tym wszystkim wie. Osoby kradną nam wszystko, będą kradły, więc jak ukradną, to nie chodzi chyba kwestia tego, że nam mi ukradną Ducha Świętego albo czegokolwiek innego, bo to wiadomo, to nie jest tak. Bo wiadomo, Duch Święty gdyby chciał, to by sam poszedł sobie, nie musiałby na tego nikt kraść, żeby tutaj było tak. Ale ludzie nam chcą wykraść wszystko. To była taka rakieta w takiej wielkości gdzieś, taka balistyczna, taka o, była taka rakieta takiej wielkości. Więc trochę miała takie troszeczkę, wiadomo, wielkości. I one były jakby, no, z wody wychodziły. Więc może to też dotyczyć, wierzę tak samo czasami, bo ja tak czasami taki mam sen, który czasami nie rozumiem do końca, tak będzie zawsze, że tak powiem, bo zawsze jest, dopiero to się dopiero okaże później. Ale wiem też, że żeby tylko nie wychodziło, że z wody będą wychodziły jakieś rakiety na jakąś kolejną wojnę. Tego bym nie chciała. Także co? Wierzę w to, że Bóg już dał ostatni już czas, że już nie ma po prostu już opcji, żeby po prostu było jakikolwiek tam. Ten, kto miał zawołać, zawołał, ten, kto nie zawołał, nie zawołał, bo wiadomo, wiecie, czasami to jest też tak, że nie wiem, zresztą Pan Bóg i tak wie, czy to zawoła jeszcze, czy nie zawoła. Mam nadzieję, że to się jeszcze zawoła.
Ja mówię wam tylko, jaki miałam sen. Wierzę w to bardzo, że to jest sen pokazujący, że to, co ja mogłam, to zrobiłam. Tak samo też do Was wołałam, czyli już swoją robotę, że tak powiem, zrobiłam. Wołam cały czas. W każdej chwili, w każdym momencie, by ludzie do Pana Boga przychodzili, więc jeszcze, dopóki jeszcze nie nawróciłeś się, jak się jeszcze nie nawróciłeś, oddaj swoje serce, pokutuj z tego, co po prostu robisz, dlatego, że Bóg naprawdę nie da się siebie naśmiewać. Naprawdę tu trzeba się, słuchajcie, pokutować, trzeba po prostu pokutować, a nie się pilnować siebie i z Panem Bogiem. Prosić, sorki, o Ducha Świętego po prostu. Prosić, słuchajcie, o Ducha Świętego, naprawdę. Bo bez Niego to lipa. Lipa. I oczywiście bez Boga też, zwłaszcza i Jezusa, to wiadomo. Oddajcie swoje serce. Filmik, jak oddać swoje serce, oczywiście jest na moim kanale. Gdzieś trzeba tylko po prostu poszukać, jak oddać swoje serce Jezusowi i masz word burst, sorry, gadam, co gadam, Rapture jest, pochwycenie jest blisko. Tam sobie wpiszcie i sobie z pewnością powinniście znaleźć. No, także do usłyszenia, widzimy się w kolejnym filmiku. Bye!